Cześć, witajcie. Jestem Patrycja Załug i kiedy myślałam o tym, czym chciałabym się z Wami podzielić w kontekście kobiecości, to od razu przyszło mi do głowy takie jedno bardzo ważne pytanie, które całkiem niedawno usłyszałam. I to pytanie brzmi: po co jesteś kobietą? I kiedy zadałam sobie to pytanie, to wcale to nie była jakaś taka, wiecie, oczywista odpowiedź, że od razu mi przyszło, jestem kobietą po to, żeby... Dopiero po jakiejś chwili, kiedy rzeczywiście zaczęłam sobie badać, o co mi chodzi i co to dla mnie znaczy w ogóle być kobietą, to pojawiła mi się taka odpowiedź, że jestem kobietą po to, żeby wnosić do świata miłość. Ta miłość to jest dla mnie takie wnoszenie do świata radości, piękna, przestrzeni, ciepła, dobra. Wnoszenie do świata takiej energii akceptacji, połączenia, kontaktu ze sobą, obecności, uważności. I tą miłość rozumiem jako takie dawanie przestrzeni zarówno sobie samej, jak i innym ludziom. I w jaki sposób możemy sobie dawać tą przestrzeń? Pewnie miałyście wiele razy takie doświadczenia, że miałyście niesamowicie taki zaganiany dzień, że aż nawet czasami nie miałyście czasu na przykład zjeść albo zrobić czegoś takiego, żeby zadbać o swoje potrzeby. I właśnie to okazywanie sobie miłości poprzez dawanie sobie przestrzeni to jest dla mnie takie dawanie sobie czasu na to, żeby usłyszeć siebie. Czyli usłyszeć, czego ja w danym momencie rzeczywiście pragnę, potrzebuję, co się we mnie dzieje, żeby nawiązać ze sobą taki, wiecie, żywy, cudowny, po prostu napawający taką niesamowitą radością kontakt. Takim cudownym pytaniem, z którego możemy korzystać po to, aby nawiązać tą łączność właśnie z samą sobą, żeby zacząć okazywać sobie jeszcze więcej miłości w życiu, to jest pytanie, za czym tęsknisz? I kiedy zadajesz sobie to pytanie na głos albo w myślach, to daj sobie czas na to, żeby rzeczywiście w Twoim wnętrzu, w Twoim ciele, w Twoim umyśle, w Twoim sercu, w Twojej duszy, żeby pojawiła się prawdziwa odpowiedź, za czym tęsknisz tu i teraz. I kiedy dasz sobie czas na to, żeby siebie usłyszeć, w taki sposób okażesz sobie, moim zdaniem, miłość. A jeszcze pełniej możesz sobie ją okazać, kiedy zarówno to usłyszysz, jak i potem za tym podążysz. Czyli na przykład, jeśli pojawi Ci się taka odpowiedź, że tęsknię za tym, żeby dać sobie, żeby mieć w życiu teraz więcej wolności, no to pytanie, w jaki sposób mogłabyś sobie tej wolności w swoim życiu więcej teraz podarować?
I to samo okazywanie miłości dotyczy też relacji z ludźmi, których spotykamy na swojej drodze. I możemy im okazywać miłość właśnie w taki sposób, że stwarzamy im przestrzeń, że dajemy im przestrzeń taką przyzwalającą na to, żeby ci ludzie byli tym, kim naprawdę są, że ich widzimy takimi, jakimi są, że słyszymy, co do nas mówią, że widzimy i zauważamy właśnie ich potrzeby. I mam wrażenie, że bycie kobietą to jest coś tak cudownego i dzielenie się tą miłością jest czymś, co mnie niesamowicie kręci każdego dnia. I tego Ci z całego serca życzę, żebyś wnosiła do świata właśnie miłość.